Azot odpowiada za wzrost pędów i liści, które dyniowate muszą wytworzyć, by wydać plon. Zbyt mało azotu skutkuje słabym wzrostem łodyg i drobnymi liśćmi, co przekłada się na mniej owoców. Z drugiej strony nadmiar azotu powoduje przesadną wybujałość roślin, dynie i ogórki tworzą mnóstwo zielonej masy kosztem kwitnienia i owoce zawiązują się późno, tak zwane opóźnienie kwitnienia, roślina idzie w liście. Dlatego trzeba utrzymać równowagę, zapewnić azot głównie na początku wzrostu, a potem bardziej skoncentrować się na potasie przy intensywnym owocowaniu. Fosfor jest ważny przy dyniowatych, szczególnie w początkowej fazie, dla rozwoju korzeni siewek i zawiązków kwiatów. Jego niedobór może skutkować słabszym kwitnieniem u ogórków i mniejszą liczbą zawiązanych owoców. Warzywa dyniowate potrzebują też magnezu. Na przykład ogórki znane są z wrażliwości na niedobór magnezu. Objawia się to żółknięciem starszych liści między nerwami. Wynika to z konkurencji między potasem a magnezem. Przy intensywnym nawożeniu potasem trzeba dostarczyć też magnezu, by uniknąć jego braków. Z mikroelementów istotny bywa bor. Wspomaga zawiązywanie owoców i rozwój merystemów. Niedobór może prowadzić do deformacji ogórków oraz mangan i żelazo. Ich brak np. w warunkach wysokiego pH powoduje chlorozę liści młodych. Ogólnie dyniowate dobrze reagują na dokarmianie mikroelementami, choć nie są tak wrażliwe na ich niedobory jak kapustne czy korzeniowe.